O tak, cześć. Zobaczcie, chcę sobie postacie zrobić. Error. Halo. Errora mam na tablecie. Sprawdzę, czy mam na telefonie też. Ja wychodzę z tego czegoś. Dobra. Ty, tablet się zaciął cały. Uuu, tablet się zaciął. W telefonie wszystko działa jak należy. Wejdę jeszcze raz. O Jezu. Ty, to ona? Tak? Nareszcie. Takiego czegoś to mi brakowało. Ja chciałam sobie zrobić postacie do mini movie. Papa.